Czekaj, bo ja dopiero
Ale jak ściupika to ty
Dopiero co zacząłem nagrywać, a więc siema widzowie, dzisiaj nagrywamy Super Hard Mode w Doorsach. Mówiłem wam, że w tym tygodniu nagram. Nie wiedziałem, że tak szybko nagram. O, a zapomniałem, że to jest w ogóle. Dawno nie grałem w Super Hard Moda. Dobra, lecimy z tym typkiem. Okej, banany. Dupa. Dupa.
Dam banalne, ja ci zaraz dam banalne, nie?
O
O, mam lightera. Powiem wam jeden sekret.
O, wiesz, ale-
Super Hard Mode nie jest wycofany, bo jak wejdziecie sobie na prywatne serwery, to możecie go znaleźć.
Nie. No nawet w deskrypcji tej gry jest. Tam piszę. Ale po angielsku. Ustawione, to możecie sobie bez problemu przeczytać, chyba że nie wiem. Jeśli umiecie czytać po angielsku i mówić, no to raczej tak. Dobra, dawaj, dawaj.
Zauważyłem w ogóle, że jak gram z Alanem, to Alan ma bardzo głośny mikrofon i dlatego możliwe, że jest mnie tak słabo słychać.
Możliwe.
Bo nieważne, jakie ustawienie sobie dam, i tak jest mnie cicho słychać.
No.
Wiem, musiałem nagrać Doorsy z Alanem, bo już każdy praktycznie je nagrał. Jesteśmy jedynymi youtuberami, którzy jeszcze ich nie nagrali.
Znaczy ja nagrałem, ale mi się nie chciało przesłać. Bo taki długi. Ale to nawet nie był super hard. Co się dzieje? Co się dzieje? Halo?
No,
Co się dzieje?
Byłeś poza... Jeff the Killer?
Co się działo, Jezu? Wiesz, co się działo przed chwilą?
Nie,
A. No i dupa, tu,
Właśnie, a tam jest Jeff, ale tam jest Jeff, tu jest Jeff the Killer.
Gdzie dupka? No i dupa. A ja umarłem.
Ściupiego zagrał.
Ja umarłem.
Ściupiego zagrał. Mam tylko szansę na siebie. Ściupi, Alan, nie możesz uciekać. Jeszcze raz musimy nagrywać, bo powiedziałem twoje nazwisko. Jeszcze raz nagrywamy, dawaj, bo zginąłeś po pierwsze.
Dlaczego Dlaczego A dlaczego żeś wyszedł z gry?
Ty też nagrywasz. Ty też nagrywasz.
Nie mogłeś po prostu umrzeć?
Nie no. Dobra. Dobra, ty też musisz nagrywać od nowa. Dobra.